Panel, miałem prowadzić panel na temat strony nowego totalitaryzmu. Po czym odkryłem ze niejakim zaskoczeniem w programie kongresu, że jest to panel, który się nazywa W którą stronę zmierza Unia Europejska. No prawie nikt z tego ze mną nie uzgadniał, nawet mnie nie poinformował. Wnoszę z tego, że dla organizatorów te dwa tematy są synonimiczne, czyli w stronę nowego totalitaryzmu, w którą stronę zmierza Unia Europejska. Ja mimo wszystko tak radykalnie bym sprawy nie postawił, powiedziałbym, no będziemy analizować. Jeżeli dojdziemy do wniosku, że zmierza w stronę nowego totalitaryzmu, no to Państwu ogłosimy, a nie tak na wstępie. No ale dobrze, ale zacznijmy od początku. W którą stronę zmierza Unia Europejska? Otóż i Państwo doskonale wiedzą, że są przygotowane i projektowane zmiany traktatów, które stanowią podstawę prawną funkcjonowania Unii Europejskiej. W tej chwili wygląda na to, że Unia Europejska trochę się z tego wycofuje, albo raczej przekłada to na później. Ale musimy zdać sobie sprawę, że prawem kaduka, czyli nieoficjalnie proces realnej zmiany traktatów, realnego odchodzenia od traktatów cały czas postępuje w praktyce unijnej. Jeżeli obserwujemy ileś takich głośnych w tej chwili projektów unijnych, to one pokazują bardzo dobitnie ten fakt. Poprzedni panel, który poświęcony był tej europejskiej przestrzeni edukacyjnej, dokładnie to pokazywał. No, nie ma uprawnień Unia Europejska, żeby dyktować edukację, to jest prawo poszczególnych krajów, a jednocześnie to jest przecież potężna presja na to, żeby ta edukacja wyglądała, no i jak ma się wyglądała? No z tego, cośmy słyszeli, to dość wyraźnie widzieliśmy, że to jest zastąpienie tradycyjnej metody edukacyjnej czymś zupełnie nowym. No, szkoła nie ma uczyć, a co ma robić? No wygląda na to, że indoktrynować. A potem w ogóle ma być jakąś taką przestrzenią kreowania nowego człowieka. Takiego człowieka, który jest bezstresowy, który jest po prostu świetnie żyje, bo to wszystko jest pod pięknymi hasłami. No ale to jest, jeżeli przyglądamy się temu, to jest zasadnicza zmiana funkcjonowania jednej z podstawowych instytucji tworzących kulturę europejską, cywilizację europejską, ale również zmiana wyobrażenia tego, czym jest człowiek i czym jest proces edukacji jako taki. Proces edukacji to jest przecież proces nabywania wiedzy.
Że nic takiego nie jest konieczne. To jest przykład, bo jeżeli byśmy przyglądali się kolejnym projektom, które w tej chwili funkcjonują, włącznie z tym wspólnym długiem, włącznie z projektem zasadniczej zmiany budżetu Unii, warunków, sposobu dzielenia budżetu unijnego, to znaczy warunkowania tego budżetu przez praworządność tak zwaną, czyli arbitralne decyzje Unii, Komisji Europejskiej, która ma zadecydować, czy pieniądze będą przyznawane krajom konkretnym, czy nie. Jeżeli patrzylibyśmy na projekt budżetu obronnego, tej samodzielności, przepraszam, obronnej Unii Europejskiej, no przecież to jest to projekt, który zasadniczo odchodzi od samej zasady, od samego od fundamentu funkcjonowania Unii Europejskiej. Tworzy już takie, kreuje nową jakość polityczną. Mógłbym wymieniać dalej, no cały pakt migracyjny, włącznie z relokacją imigrantów, klimatyczna polityka, ona tworzy, co tworzy? No, moim skromnym zdaniem tworzy to, nie tylko zresztą moim, mówimy często o superpaństwie, ja bym jednak trzymał się określenia neoimperium, bo charakterystyka imperium polega na tym, klasyczne imperium polega na tym, że jest to organizm polityczny, który integruje rozmaite krainy, które rozmaicie funkcjonują, ale funkcjonują w jednym ciele dzięki, poprzez arbitralną władzę centralną. Z taką charakterystycznym aspektem, sposobem funkcjonowania Unii jest podział na decydujące centrum, to jest centrum decyzyjne, i prowincje, które są podporządkowane. No jeżeli patrzymy na funkcjonowanie Unii Europejskiej, to widzimy to od dość dawna, że ten tak zwany motor unijny, to się mówi wprost, niemiecko-francuski, de facto niemiecki, rola Niemiec, Berlina w podejmowaniu rozmaitych decyzji, które są akceptowane potem, bez względu na to, czy one wchodzą, czy one są zgodne z prawem europejskim, czy nie. Dam tylko jeden przykład, żeby się nie rozgadywać za bardzo, bo już to zrobiłem. Ten przykład to 2015 rok, otwarcie granic dla tak zwanych uchodźców, czyli imigrantów przez Angelę Merkel. Przecież to było złamanie traktatu dublińskiego, naruszenie norm Schengen. Zostało to przekroczyć swoją granicę, zostało obciążone karami, które płacą do teraz, żeby było śmiesznie. Płacą je nadal, pomimo tego, że polityka uległa zmianie. To pokazuje modus działania, to znaczy właśnie jest centrum, które podejmuje decyzje, nie licząc się, a prowincje są zmuszone do słuchania, do postępowania w ślad za tym. Więc mamy taki projekt neoimperialny i jednocześnie taki projekt, który jest wzmocniony przez ideologię funkcjonującą w Unii, którą poprzedni panel nam trochę przybliżył. Taki jest mój ogląd rzeczy. I teraz po pierwsze zwracam się z pytaniem do naszych panelistów, czy ten mój ogląd rzeczy, czy oni zgadzają się z tym, jakie z tego wnioski wyciągamy? Jak byśmy opisali współczesną Unię Europejską? Może zacznę kolejno. Profesor Ryszard Legutko, który jest nie tylko filozofem, ale i praktykiem unijnym, ponieważ ma za sobą ile lat w Parlamencie Europejskim?
15.
15 lat w Parlamencie Europejskim, był szefem polskiej delegacji do Parlamentu, znaczy delegacji Prawa i Sprawiedliwości do Parlamentu Europejskiego. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Tak, no ja się zgadzam z tą diagnozą. To znaczy ja bym powiedział, że te sugestia pana redaktora, że te dwa tematy właściwie sprowadzają się do tego samego, jest jak najbardziej słuszna, te dwie wersje. I ja rzeczywiście widzę współcześnie w świecie zachodnim, a Unia Europejska jest tego szczególnym przypadkiem, bardzo wyraźne tendencje totalitarne. I to nie jest jakaś wiedza tajemna, ja tu się nie powołuję na informacje wywiadu czy jakieś sekretne źródła. To jest dość oczywiste. No. I tu można wskazać te cechy. Pierwsza cecha to, że mamy do czynienia z monopolem politycznym. To jest de facto system jednopartyjny jest w instytucjach unijnych. To jest ta sama elita polityczna, mająca prawie taki sam, te wszystkie składowe tej elity mają prawie taki sam program, czy różnica między adekami, liberałami a socjalistami jest różnicą do zaniedbania. I to jest struktura, która ma na celu wzmocnienie posiadanej władzy.
posiadanej władzy przede wszystkim na poziomie centralnym. Wszystkie te rzeczy, o których tutaj pan redaktor wspomniał, zmierzają do tego, żeby to centrum posiadało coraz większą władzę, coraz większe kompetencje prawem lub lewym, a w większości lewym. Jest to również system, który, jakby to powiedzieć, nie przewiduje żadnej alternatywy. Jest jasna droga, jasny scenariusz, mowy nie ma o jakichś tam, nie wiem, modyfikacjach, innych modelach, nie. Jest jeden model i jak w każdym takim systemie despotycznym nie ma żadnych mechanizmów kontroli, ani mechanizmów, które pozwalają wymienić elitę, czy wymienić grupy rządzące. Tego nie ma. To troszkę tak jak w PRL-u, że można się było zastanawiać, czy ten obecny pierwszy jest lepszy niż ten były pierwszy, a może przyszły pierwszy jeszcze będzie lepszy. Na tym polega. Natomiast nie ma tam żadnej... Na tym mniej więcej polega zmiana. Nie jest tak, że możliwe są jakieś korekty wynikające z funkcjonowania systemu. Kolejna rzecz to jest kłamstwo. Kołakowski, Leszek Kołakowski napisał kiedyś taką taki esej Totalitaryzm i kłamstwo. Język Unii Europejskiej, ten język, który ona wyprodukowała, jest językiem brzydkim, jest językiem koszmarnym, jednocześnie jest językiem kłamliwym. Znaczy słowa, tak jak pan redaktor Lindstein to zauważył kiedyś w odniesieniu przede wszystkim do Polski, ale to jest rzecz powszechna w dzisiejszym świecie zachodnim, a w Unii w szczególności. Słowa nie znaczą to, co powinny znaczyć, ale znaczą swoje przeciwieństwo. Jak się mówi, że Unia Demokratyczna jest strukturą demokratyczną, to jest nieprawda. To jest Unia Europejska strukturą oligarchiczną. Różnorodność jest różnorodnością, tylko jest ujednoliceniem i tak dalej, i tak dalej. Pluralizm to jest wtedy, jeżeli wszyscy mamy takie same poglądy. Więc ten język jest, powiedziałbym, systemowo kłamliwy. No i w związku z tym istnieje cenzura, coraz więcej rzeczy mówić nie wolno. Kolejna sprawa, prawo. Prawo, tak jak to było kiedyś za komuny, tak jak to było w III Rzeszy i w innych tego typu organizacjach czy państwach jest instrumentem zmiany. Prawo nie służy do stabilizowania, regulowania, porządkowania, harmonizowania. Prawo ma służyć zmianie, zmianie zgodnie z tą ideologią i zgodnie z interesami władzy. Jeszcze jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć, nie, dwie jeszcze rzeczy. To jest przejmowanie kontroli nad sferą prywatną. Prywatne jest polityczne, to było hasło z dumą podnoszone przez ruch feministyczny. To się wzięło również z tej rewolucji seksualnej. Seks, a więc ten aspekt bardzo intymny życia ludzkiego stał się materią polityczną, dzięki której zdobywa się władzę, wygrywa się wybory, organizuje się emocje społeczne, przekształca się ludzką świadomość. I ostatnia rzecz, tych rzeczy jest więcej, tych wspólnych cech systemów totalitarnych, które znajdziemy w Unii Europejskiej. To jest zerwanie z przeszłością. O tym była mowa w poprzednim panelu, ponieważ Unia Europejska jest w rękach lewicy, niezależnie od tego, jak te partie się określają, to jednak rządzi lewica. Lewica zawsze miała stosunek odrzucający wobec przeszłości. Zaczynamy od teraz, budujemy nowy, lepszy świat. Ta przeszłość nas nie interesuje, bo przeszłość jest zła, przeszłość to jest rasizm, to jest mizoginia, to jest mnóstwo tych wszystkich grzechów, które jest w tej chwili multum. Wobec tego przeszłość jest po to, żeby ją potępiać. Natomiast z przeszłości się nie uczymy. My jesteśmy mądrzejsi i orientujemy się na przyszłość. Jeżeli czytamy stare dzieła, albo dla własnej przyjemności, albo w szkołach czy na uniwersytetach, to po to, żeby znaleźć potwierdzenie tej naszej dzisiejszej mądrości. A więc jeżeli czytamy Pana Tadeusza, to w Panu Tadeuszu widzimy mizoginię, prawda? Albo widzimy, jeżeli czytamy, nie wiem, coś innego, to tam widzimy rasizm albo seksizm, albo homofobię. To jest nasz stosunek przeszłości, również do wiedzy o przeszłości. Nie uczymy się, nie uczymy się, nie chcemy tego znać, nie chcemy wiedzieć. Kto z Państwa czyta, bo wszyscy Państwo nie czytali Orwella, rok 1984, to Państwo zapamiętaliście zapewne tę scenę, kiedy bohater tej książki, prawda, nagle odkrywa, wyciąga z swojej pamięci jakieś strzępy przeszłości, jakaś piosenka, jakiś utwór, jakieś skojarzenie. To wszystko teraz ma zniknąć, a mamy w Polsce akurat wyjątkową ekipę kwalifikowaną do tego, żeby nas od tej przeszłości oderwać, bo te osoby już dawno od niej się oderwały, no i są takie, jakie są. A więc żadnych złudzeń, proszę Państwa, cytując jeszcze raz Leszka Kołakowskiego, ta czaszka się nie uśmiechnie.
Żadnych złudzeń.